Cześć koledzy, Witold znalazł tą jednostkę pięć na pięć, jest mała, ale jest dobra. W środku znajduje się model statku. Jeśli nie jest to tani plastik, a dobre drewno i ręczna robota, to sam ten statek mógłby przebić całą jednostkę. Są drogie. Również tutaj jest walizka Louis Vuitton, taka stara, odrapana, ale najprawdopodobniej jest to oryginał, bo cóż, trudno to nazwać podróbką. Musiał zobaczyć wiele krajów. Za szybą znajduje się jakaś sztuka. To są pudełka Tiffany'ego, wygląda jak Tiffany'ego. Co to jest, nie wiem. To torba Gucci. Cóż, tak czy inaczej trzeba iść i szukać. Jednostka została kupiona za pięćset dolarów i mam nadzieję, że w środku jest dobra. Przyszedł po jednostkę i... Louis Vuitton. Taki stary. Jest fajny, prawdziwe drewno. Jest kawałek drewno, nie jakiś tam plastik. Fajna sprawa. Cóż, mi się to podoba. To są dywany. Spójrzcie na to. Faberge. Dom Faberge nie tylko produkował jajka, mają różne dobre rzeczy. Oczywiście, kiedy widzisz pudełko Faberge, spodziewasz się zobaczyć w środku jajko. To by było ogólnie rzecz biorąc. Bym wyzwał teraz limuzynę i łopatą wjechałbym w nią, jadąc z cygarem na tylnym siedzeniu. Ale zdecydowanie podoba mi się ta jednostka. Limoges to miasto we Francji, od dawna wyrabiają tam porcelanę. Oto ktoś sprzedaje swoje produkty za sto dolarów, ale realistycznie te pudełka sprzedają się gdzieś w okolicach pięćdziesięciu. Więcej tego samego. Baccarat France. Kolejne miasto we Francji, to tutaj powstaje słynny francuski kryształ. Znajdują się tu warsztaty szklarskie, popielniczki są niedrogie, około dziesięć dolarów. A jak się znajdzie te szklane zwierzęta, to już inna kasa. O, moja babcia miała taką. Był na kredensie, dużo kieliszków do szotów. Właśnie tak jest, zobacz. Ryba i sześć strzałów. No, ostrożnie z tym statkiem, bardzo ostrożnie. To jest fajnie. Jest wykonany z drewna. Wszystko. H M S Victory osiemnaście zero pięć. siedemset dolarów, osiemset, tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc trzydzieści. Ktoś sprzedaje je za dwa tysiące, ale mają one różne rozmiary, im większy, tym droższy. A tu taki jak ten, na który się natknąłem, ktoś sprzedaje za sześćset dwadzieścia dolarów. Mam złamaną banderę na jednej maszcie, jakieś drobne prace przy kadłubie i ponton, który odpadł, ale w sumie powinien pójść za trzysta dolarów. A tam ktoś sprzedaje działo z tego statku. Prawdziwa broń. Sprzedało się już pięć za dwa i pół tysiąca dolarów. Dobra, musi być tu coś dobrego. Pamiątki jakieś. A to wygląda jak Tiffany. Ciekawe.
Tiffany Company. Tu taka porcelana Tiffany za około siedemdziesiąt dolarów, niech tak będzie. Oczywiście logicznie powinniśmy byli zacząć od Louis Vuittona, prawie ich nie robią w dzisiejszych czasach. To chyba powinien być jakiś stary. Co to jest? To flakonik perfum? Nie ma żadnych oznaczeń, ale, ale bardzo się cieszę, że wszystko jest na swoim miejscu. Sterling China, Japan, posrebrzane. Tak, to taka posrebrzana porcelanowa zestawa. Ciekawe. A wszystko to w torbie Gucci. O nie, jest pusty tak z okazji. Jaka skóra. Widać jakość, prawda? Nie jest jakaś podróbka. A więc coś w środku? O, widziałem. Taka tylko niebieska. Faberge. Proszę, niech to będzie rzadkie jajo, który jest poszukiwany od dawna i nie mogą go znaleźć. Nie, nie jajo. <laughs> Nie ma szczególnej radości z pudełek Faberge, bo to oni kiedyś produkowali drogą biżuterię, teraz produkują takie niedrogie produkty. No właśnie, to ja podmieniam słowo tani. W pierwszym pudełku natknąłem się na taki oto zestaw, tylko że kolor jest inny, sprzedano go za sto dwadzieścia dolarów, a w drugim pudełku było jakieś szkło za dwieście dolarów, czyli oba pudełka można wycenić za trzysta dolarów. To jest biżuteria Faberge z tamtej epoki. Tu wygląda tak jak zwykły pierścionek, ale niezwykły, ma diamenty. Cena jest odpowiednia. Jeśli spojrzeć na to, za ile Faberge sprzedaje ten pierścień, to jajko idzie za sześćdziesiąt tysięcy dolarów, ta broszka za sześćdziesiąt tysięcy, a ktoś w Australii wystawił na rynek jajko Faberge za dwieście trzydzieści sześć tysięcy dolarów. To by było dopiero znalezisko. Lenox tu. Dobra firma. Każdy o tym wie. Okej, Lenox. Teraz co do samego etui Louis Vuitton. Znalazłem jeden na wyprzedaży. Stan jest mniej więcej taki sam. I chcę za to trzysta pięćdziesiąt dolarów plus osiemdziesiąt za wysyłkę. Razem wychodzi czterysta trzydzieści dolarów za ten przypadek. Jest tu osiem osób, które śledzą tą partię, więc zainteresowanie jest i myślę, że gdyby wylicytował trzysta dolarów wraz z wysyłką, to by sprzedał. Więc mogę wycenić moje na dwieście pięćdziesiąt, bo ja tu mam zepsute zapięcie. Wszędzie pełno muszli, ogromne. Korali jakiegoś rodzaju. To jest takie ogromne, spójrz. Tutaj też.
Nic specjalnego. Torba. To są plakaty, to nie są obrazy. O, jeszcze Louis Vuitton. Witam. Miło ci widzieć, Louis. Ale z osobistymi podpisami. Będę musiał je zrewidować może. Korale są duże, ogromne, jeszcze naczynia. To właśnie jest to, co kluje w oczy. To nie jest koral. O, znowu mnie dźgnąłeś. Jest tu coś ciężkiego. O, ciężkie. A, to jest szkło. Jeśli szkło jest wygrawerowane, tu jest trochę i jest oznaczone producentem, to będą to dobre pieniądze. Nie widzę tego. Naczynia. Lenox. A to jest naczynie z Eversham, angielskie naczynia w szufladzie. Znajduje się ich ponad sześćdziesięciu i nie są one takie tanie. Ponad sześćdziesięciu pięciu przedmiotów sprzedanych za dwieście siedemdziesiąt dolarów, a tu cztery płyty sprzedawały się za dwieście czterdzieści dolarów. Więc myślę, że za dwieście pięćdziesiąt dolarów na moje ponad sześćdziesięciu przedmiotów mogę zostawić. To dużo naczyń obiadowych. Tak, niestety nigdzie nie jest napisane, a powinno być. Jest tu napisane Lalique France. To są ich figurki, bo są w sprzedaży siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, trzydzieści, albo na przykład u nas chude zwierzę kosztuje czterdzieści pięć, a dobrze odżywione sto dziewięćdziesiąt. To jest właśnie różnica w odżywaniu. Średnia cena tych figurek to około pięćdziesiąt dolarów. Ale mają też drogie, na przykład ten wazon zostało sprzedane za tysiąc dziewięćset dolarów, a jak się trafi taki, to już w ogóle. Jak ten? Kot na wskroś. Również wyściorbiony. Lenox, świeczniki. O, kolejny Louis Vuitton. No popatrz, to jest pięknie. Przynajmniej nie byli na zewnątrz. O, jeszcze. Louis, naprawdę wylałeś się dziś na mnie. Taki staż na półce, a potem dziwić się, dlaczego zawsze upiją się z biblioteki. Tam staż, ale to nie jest nowy pomysł. Zaczęli powstawać dziurawe torebki, a może jest to maska i torba świderków naraz? Dwa w jednym, nie wiem, nie, nie wygląda na prawdziwą. Ten wygląda mi na fałszywy, zaczyna się dopiero od pierwszej fałszywki. Pierwszy fałszywy zostanie złapany i to koniec. Świeczki, jak to świeczki? Po raz kolejny jest to firma Lalique. Oto ktoś wystawia jeden świecznik za dwieście dwadzieścia pięć dolarów i jeśli spojrzeć na to, za co zostało sprzedane, tutaj są dwa z tych świeczników zostały sprzedane za pięćset dolarów, plus trzydzieści dziewięć dolarów wysyłki. Świeczniki są w idealnym stanie, minus prowizja, minus wysyłka, czterysta można odłożyć. Lalique France to jest dobre.
Również Lalik Franz. U, tutaj. Ta banda trzech facetów za siedemset dolarów. Nie wiem jak za siedemset, ale czterysta można by na to wyłożyć. I tu jest ciekawa część. Ktoś wystawił na rynek siedemdziesiąt jedną sztukę Lalik Franz za dwadzieścia osiem tysięcy dolarów. Powinniśmy więc zbudować kolekcję. Gucci. Gucci to też jest dobre. Dobrze jest, gdy jest oryginalny, a jak nie, to nie jest dobrze. Sadząc po torbie, nie jest ona oryginalna. To jest jak dla mnie jakość poniżej standardu. To szkoda. Zaczynałem tak bardzo lubić tą jednostkę. Tak, to też nie jest oryginał. Szkoda. Więcej szkła. Co to za sztuka? Aplik. Sztuka. Myślę, że to jest sztuka. Nie wydałbyś pieniędzy na taką ramę. Kolba na szyszę. Wygląda na to, ale jest to karawka czeska. Ten wygląda jak oryginał. Stary, zużyty. Barbie. Wow. Właściwie to do kostiumów, to nie jest torba, nazywa się portlet. I za tyle właśnie się sprzedali. Najdroższy z nich sprzedał za dwa tysiące dolarów, ale wszystko jest w idealnym stanie. W takim stanie jak zostałem chyba, myślę, że za dwieście pięćdziesiąt dolarów powinniśmy spróbować go sprzedać. Cóż, w środku jest bardzo świeżo, tylko z zewnątrz jest zniszczony. Jest pokryta dwudziestoczterokaratowym złotem. To znaczy, że nie jest złota, są pozłacane. A to coś nie jest dla koni. Za dużo machania. W każdym razie chodziło o to, by ukarać niegrzecznych. Piepielniczka, wyobrażasz sobie? Waży trzy kilogramy. Lenox. Lenox to flet. Wiesz, one nie są małe, prawda? To jest pierożek. No dobrze. Bawaria. Tak, wszystko w jednym zestawie. Dobra, dużo szkła. Wow. To jest bęben, ale to jest plastik, to nie jest szkło. To jest szkło. To tylko smuga, prawda? To całkiem fajnie. Lornetka. Wow. tysiąc dziewięćset piętnasty. Prawdziwa lornetka marynarska. Są na rynku za pięćdziesiąt dolarów, myślę, że trzydzieści dolarów. Więcej szkła. Jest porysowany.
No, tutaj jest pusta. To plastik i jest cały uszkodzony. Nóż do chleba. Nieciekawe. To coś innego. tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy rok. Widzę Gucci. Made in Italy. Kto nie miał popielniczki Gucci, co? I właśnie za tyle sprzedają się popielniczki Gucci. sto trzydzieści, sto piętnaście, osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. Mieliśmy darmową puszkę szprotek i nic. Prochy się nie narzekały. Cóż, jeśli ludzie chcą za niego zapłacić, wystawię go za... To było sprzedane na aukcji, postawię na to osiemdziesiąt dolarów. I to wszystko są jakieś karty? Duże, wielkie kartki walentynowe. Chyba nie ukryli ich tylko w szkle, prawda? To musiało mieć sens. Skoro był sens, to musi kosztować. Musimy sprawdzić ile. Fotel bojany, ale na wszelki przypadek trzeba będzie się temu przyjrzeć, prawda? Cóż, po stanie można stwierdzić, że jest bardzo wygodny. Spędziłem w nim sporo czasu. Tak, daj nam więcej fałszywek. Oczywiście, że to fałszywka niestety. Szkło. Ciężkie szkło. Spójrz na tą jakość. Po prostu źle wykonane. Jakaś chińska kobieta siedziała tam i drapała się. Bo nie obchodzi go, że później ta osoba zostanie wyśmiana i wytykana palcami. Fu. Nie można zrobić tego dobrze, żeby wszyscy myśleli, o wow, jest taka fajna. Gdzie ona się tak wzbogaciła? Żeby trzy tysiące stać było na torebkę, a z niego wystaje chlebek. Tak? To jest sztuka. To jest rodzaj, który lubi. Wstawiasz tu świeczki, a ona w blasku jest na całej twarzy, a mieczów jest po prostu bardzo dużo. Amerykańskie pudełka od zapałek. Pamiętasz te bitwy? Na piłce widno podpis. To jest to. Pamiętasz rowery Schwinn? To jest trener od nich. Kiedy zobaczyłem to z boku, pomyślałem, że to wentylator. Przy okazji możesz spróbować go sprzedać. Bardzo popularne jest tutaj staranie się o zdrowy tryb życia, kupowanie sobie wszelkiego rodzaju sprzętu do ćwiczeń. Później się kurzą jak wszędzie. Mamy to samo. To jest piękne, tak? Bawaria. Cała skrzynia, co? To bardzo dużo. Muszę policzyć, ile ich jest. C O C A M. To właściwie Markiz. Czytam to na opak.
Tutaj pniak, to proste. A oto obraz. Rowery tego typu chodzą po około sto pięćdziesiąt funtów. Takie obrazki też sto pięćdziesiąt dwieście, cóż, przynajmniej dwieście dolarów za oba postaram się zdobyć. Więc dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Kto jeszcze nas nie subskrybuje, niech to zrobi. Życzę wszystkim jak najlepszego zdrowia, dbajcie o siebie, do widzenia wszystkim.